Halo, halo, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku Sythery. Jednak zanim zaczniemy, jeszcze takie krótkie info na początek, dopóki jeszcze wszyscy oglądają. W ostatnim odcinku Saints Row 2 pojawił się taki mini konkursik specjalnie dla was, także zachęcam do obejrzenia tamtego odcinka, bo po pierwsze był fajny, po drugie mało ludzi go ogląda, więc oglądajcie. Po trzecie jest konkursik, gdzie można coś wygrać. Wszystkie szczegóły po prostu w tamtym odcinku, także oglądajcie. A my kontynuujemy naszą przygodę tutaj. Czyli cóż, mamy znaleźć parę fajnych rzeczy. Po pierwsze bagienne ziele, po drugie powiedzieć magowi Ferodasowi, żeby nam pomógł. I po trzecie zebrać runy od kopaczy. No i teraz tak. Jeżeli chodzi o bagienne ziele, to powinno się ono znajdować gdzieś tutaj. Tu podobno gdzieś jest małe bajorko. Być może chodzi o to bajorko. Tutaj, zobaczmy. I powinno takowe bagienne ziele gdzieś tutaj rosnąć, więc rozejrzyjmy się tutaj nieco bliżej. Jest jedno. Jest jedno. Czy ja mam do tego bajora wchodzić? Czy gdzieś tu? Jest drugie, pięknie. I jest trzecie, dobra. Bagienne ziele załatwione. Nie wiem, czy jest więcej, ale jakoś nie chce mi się taplać w tej dziwnej wodzie. Także no nie możemy stąd wyjść teraz, widzę, bo... Kurde, ale żaby napierdzielają. Nie możemy stąd wyjść, bo jest oczywiście bariera, ale na szczęście możemy się przeteleportować z powrotem do wioski, czyli tutaj. I stamtąd już elegancko sobie przejść do kopalni po runy, przy okazji zahaczając o maga, żeby mu powiedzieć po prostu o całej sytuacji. Więc myślę, że najlepszym sposobem na to byłaby teleportacja, jako że prawdopodobnie żadnych potworów nowych tutaj nie ma, chociaż chętnie bym wypróbował ten nowy miecz, który zadaje, cholera wie już ile, 80 obrażeń plus 70 siły, wow, to jest naprawdę masakra, ale kiedyś to jeszcze przetestujemy. Tymczasem teleportacja na razie do Ferodasa, czyli tutaj. Ciekawe, co on tutaj nam ciekawego na to powie, czy się zgodzi, czy będziemy musieli jakieś zadanie jeszcze dla niego zrobić. Może jakiś zapis przed rozmową by się przydał. Mogę na przykład powiedzieć witaj Ferodasie. Może tak zacznijmy od niego. Miałeś rację, Asrandar znowu tu jest i potrzebujemy teraz twojej pomocy. Jestem właśnie w środku moich badań i właściwie to nie mam zbyt wiele czasu. A o co chodzi? Tuzin kopaczy zostało przeistoczonych w szkielety przez te dziwne runy, a Asrandar planuje anulować całą tę przemianę. Rytuał odwrócenia. Czytałem o tej możliwości w starożytnych pismach, ale jeszcze nigdy czegoś takiego nie stosowano. Mylisz się, jeszcze nie tak dawno temu sam widziałem dokładnie taki rytuał i podziałało. To bardzo interesujące. Jeśli ten rytuał rzeczywiście rokuje nadzieję, to może to być ciekawsze od wszystkiego, co uda mi się znaleźć w tej jaskini. A ja Asrandara bardzo szanuję, zarówno jako maga, jak i człowieka, ale jeśli mam przerwać tutaj swoje badania, to nie chcę, aby była to tylko mrzonka. Możesz mi zagwarantować, że to wszystko wypali? W końcu mój czas jest bardzo cenny. Gwarancją jest tylko śmierć, od której uratowałem cię już dwa razy, chociaż byłeś już na jej skraju. Ponadto mogę ci też zagwarantować, że ten rytuał nie ma szans powodzenia bez twojej pomocy. A to gwarantuje zgon tuzina ludzi, więc lub nawet więcej. I gwarantuję ci, że ludzie tutaj będą obwiniali za to ciebie. Czy nie dość ci już zagwarantowałem?
Odpowiem pytaniem na pytanie. Rozmyślałeś kiedyś nad zostaniem kapłanem? No, mówię ci, z takimi kazaniami, <laughs> z taką werwą i takim porywem w głosie z pewnością nadałbyś się na dobrego kapłana. Naprawdę, masz gadane, potrafisz przekonać człowieka. To gdzie ma się odbyć ten rytuał? Przy starym kamiennym kręgu w pobliżu rybackiej wioski. Czyli pomożesz nam? Tak, pomogę. I co to oznacza? Moment. Co to jest teraz? Roda się potrzebuje... Aha, dobra, że znalazłem tą runę. Zobaczmy, co tutaj masz na chwilę. Coś tam symbol zawiera aurę, więc jak... No dobrze. I to samo po prostu, tylko nowy wpis. Dobra, bo to jest ten stary, po prostu mam tę runę i powinienem jej tak jakby mieć. Także spoko, myślę, że tutaj na piechotkę możemy się już przejść do kopalni. No i ciekawe, ciekawe, czy tutaj przy okazji, znaczy przynajmniej nie sprawiał żadnych problemów, bo to by było naprawdę dziwnie. Zabij mi tylko tam 10 wilków i wtedy z tobą pójdę, bo potrzebuję skór do moich badań czy coś, nie? To by było głupie, na szczęście w takiej dość sytuacji poważnej. To jedynie Pyrokar się tak łatwo nie godził, nie? W Gothicu dwójce. No, być może nie miał jakiegoś tam zaufania czy coś, no ale też sprawa była dość poważna, bo chodziło przecież o naprawienie oka i nosa, ale dobra, no już trudno. Ma tam swoje dziadunio. Ktoś miecz wyciągnął. Ciekawe. Zastanawiam się, czy ci kopacze w ogóle się na mnie jakoś nie rzucą, czy nie będę musiał z nimi walczyć. Chociaż dziwne, bo jak zabijemy ich jako szkielety, to czy potem przy rytuale odwrócenia będzie to działać jakoś? Czy nie? Wow! Co wy tu robicie? Pajączki troszkę podrosły. Lajcik. Mogilny pająk bojowy. Tyle samo. No bij! O nie! Jak mi się zbagował! No widzieliście to? Zabiłbym ich spokojnie, ale bił mi w powietrze za 3 ciosy przynajmniej, to już by nie żyli. Szczęście zapis był blisko. Czemu przycina, cholera? Jak ten gothic jest zrobiony, to ja nie wiem. Rozumiem, że trójka ma przycinać, ale dwójka? Nagle teraz takie coś. O, a ten? Też bojowy, ale jakiś taki mały. Co się wam stało? Dlaczego się zmniejszyliście? <laughs> Coś tutaj się... Coś się popsuło. <laughs> Dobra, come on. Pojedynczo. No, ale ja pierniczę, i to jest trudne, serio. Znaczy, oni mnie ze strasznie dalekiej odległości atakują. Ja nie wiem, czy ja mogę ich już wtedy uderzać, czy nie. Znowu tutaj przycina. Nie wiem, jak to jest zrobione, ale dobra. To nie jest w każdym razie wina kompa ani czegoś takiego. Są jeszcze mniejsi teraz? Po kolei by się przydało może w takim razie, skoro są tacy zawzięci. Chyba już na mnie biegną.
Okej, tu działa ten piąty cios. No bij! Dobra. Mógłbym się uleczyć, ale spoko, na jednego to tam sobie jakoś dam radę. Dobrze, jest okej. Pijmy sobie to. Jezu, coś jakieś... Słychać wilki. O, Jezu, z was wypada bryłka rudy. Mięso nawet. Nigdy nie jadłem mięsa z pełzacza. W sumie nigdy nie wypadało chyba w żadnej części Gothica. Dobra. Jeszcze tutaj jeden pająk. W sumie tutaj kratę też mogłem zamknąć jeszcze jedną, ale jakoś tak wyszło, że jednak tego nie zrobiłem. Dobra, czy oni będą mnie bić? Czy już się ten rytuał cały ich przemienienia dopełnił, czy jeszcze nie? Czy tu coś jeszcze będzie? Niby nie, ale tu jest przycisk. Także spróbujmy go aktywować i zapisać. No i co, mogę z wami pogadać? Aha, jeszcze mam teraz tak, mam teoretycznie nosić po 3 runy. Jednakże ja sobie myślę, że użyjemy po prostu tego, tak zwanego szybkiego śledzia. I zobaczymy, jak będzie wyglądał ten proces tracenia życia. Jeżeli bardzo szybko, to nie wiem, będzie trzeba jakoś biec i pić ekstrakty lecznicze. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale mam zamiar wziąć w każdym razie wszystkie naraz. Bo po 3 nosić to jakieś takie frajerstwo chyba. Liam, to wciąż ty? Tak, to jeszcze ja. Udało ci się czegoś dowiedzieć? Tak, przychodzę z dobrą nowiną. Macie realne szanse stać się znowu ludźmi. A jak do tego doszedłeś? Przezornie? Żeby tutaj nie było jakichś problemów. Zobaczmy, może tak. Po prostu mi zaufaj, nie mogę w tej chwili zdradzić szczegółów. Bądź co bądź istnieje pewne ryzyko, że wcześniej przeistoczycie się do końca. A to nie byłoby przyjemne, gdybyś mógł zdradzić swojemu mistrzowi nasz plan. Prawda, to co teraz? O, widzisz, to było mądre. Pozbieram tylko wasze runy i już się stąd zmywam. Co? A dokąd chcesz je zabrać? Przecież mówiłem, żadnych pytań. No dobrze, w takim razie weź i moją runę. Dobra, życia jeszcze nie tracę i muszę... O Boże. Dobra, trafiło mnie, ale prawie nic mi nie wzięło. 3 runy. 4. 5. Powinno być ich 12. 6. Wow. Przestraszyłem się. 7. Spoko. Oj, nie to chciałem, ale dobra. Nie dużo tracę. Znaczy będę tracił pewnie coraz więcej. 8. 9. Nauka liczenia z Archim. I 10. Nie, kurde, nie 10.
Hej!
Hej. <laughs> 10.
11. Dobra, teraz to już mnie rypnęło chyba konkretnie, a nawet nie. 11. 12. Prawdopodobnie mam ich już 12. Zapiszmy tutaj na pomocniczym i sprawdźmy, czy dokładnie tak jest. Raz, 2, 3, 4, 8. Dobra, ja mam chyba nawet więcej, bo miałem tą jedną już. I teraz w tym momencie robimy, <laughs> nie wiem czemu jeszcze jeden zapis, ale niech będzie. Lecimy sobie tu, używamy tego, zostawiamy na tym i biegniemy. I lecimy na Szczecin. Tego nie będę przerywał, bo tu się mogą dziać ciekawe rzeczy po drodze. Także po prostu musimy przebiec tę całą drogę samemu. Oj, w sumie te runy robią coś takiego, że przepełnia nas jakieś tam błogie coś tam, nie? Że jest nam fajnie, także im więcej tego, tym powinniśmy się czuć jakoś, kurczę, naprawdę mocno, nie? Czy coś takiego. Wow. To dzik, dobra, myślałem, że jakiś smoczy zębacz. No dobra, na razie mnie piorun nie strzela, ciekawe dlaczego. Może to działanie uboczne tego, że wypiłem tego szybkiego śledzia na przykład. To by było ciekawe, żeby to tak działało na przykład. Na razie nie wiadomo, na razie mnie ten piorun nie strzela. Tak dużo mi nie bierze w sumie, tak myślę, mimo że mam wszystkie te runy. Nie wiem, czy może się zbagowało? Kto wie? Jak to jest? Nie wiem, jak to powinno działać do końca. Wcześniej mnie jakby ten piorun częściej strzelał, chyba że na przykład zapis coś baguje. Jak zapisałem grę, jakoś... Kto wie. Dobra, tu jest w ogóle taka poświata bagienna przez chwilę. Nie wiem, czy tu jest jakieś bagno obok zaraz? Tu był chyba... Tam były te... No właśnie, tam nie byłem tak naprawdę. Tam się idzie niby do Tarenis, ale może tam jest obok jakieś bagno czy coś. Ej, no całkiem sprawnie to minęło. Nie wiem, czy muszę się zatrzymać, żeby mnie strzelił ten piorun. I teraz mnie strzeli taki jeden za wszystkie czasy, w sensie tak 5 naraz i zginę. Kto wie. Wow. Dziwny, dziwny ten wróbelek, czy co to było. Takim przesterem daje po uszach. No dobra, jesteśmy w wiosce, ale tak naprawdę mamy biec do kamiennego kręgu.
I pracuję niemal przez cały dzień.
Ja się chyba miałem w wiosce w ogóle nie pokazywać z tymi runami, żeby mnie nie zaatakowali ludzie, czy coś takiego. Było coś takiego, ale widać, że jest wszystko w porządku, także nie skapnęli się za bardzo. Kurde, ten szybki śledź chyba z 2 minuty działa co najmniej. Nie wiem, ile już biegnę. W każdym razie wydaje mi się, że wszystko mamy, jeżeli chodzi o ten rytuał. Dobra, jeszcze jednego się napiję. Chociaż może niepotrzebnie, ale po prostu chcę być tam szybciej. I tak wcześniej powinienem to pić gdzieś tam przy jakichś podróżach dłuższych, czy ktoś mówił, że powinienem zdążyć spokojnie przebiec w te 15 minut, gothicowych minut oczywiście, do tego, do... Jesteście tu? Walczycie z wilkami, tak?
Sorry.
Jedna bestia mniej!
No dobra, gdzie ten Ferodas spierdzielony? Asrandar. Nie mogę tutaj nic zrobić. Problem w tym, że teraz nie ma tego maga drugiego i ja nie wiem, czy on to będzie szedł pół godziny, czy jak. Mijałem go, co prawda, ale... Dobra, zrobimy, kurczę, pomocniczy 3. Te runy teraz mam złożyć po prostu na tym kamiennym kręgu. Nie wiem, czy akurat w ten sposób. Troszeczkę może bardziej... No kurde, czemu? Troszeczkę bardziej na środku, żeby to było. W ten sposób może. Nie wiem, ile ich tu jest już, ale wiem, że miałem jedną za dużo. Mimo wszystko chyba jedna za dużo to nie będzie jakiś problem. Okej, dalej nic. Także zrobiło się dość ciekawie. Boję się, że mi się coś po prostu zbagowało. Ferodas po krótkiej leży... Zdawał się towarzyszyć przy rytuale. Dobra, pełnić funkcję. Nie mam Asrandar bez maga. Runy szkieletów. Jeśli chcę nosić ze sobą więcej niż 3 sztuki za jednym razem, muszę się porządnie wyposażyć w mikstury lecznicze. No i rzecz jasna unikać ludzi. No i właśnie, widzicie? Nie musiałem tutaj jakby unikać tych ludzi tak naprawdę. I nie wiem, czy coś się tutaj nie zbagowało w momencie tego zapisu. Bo po pierwsze nie mogę znaczy...
Hej, ty!
Nie mogę tutaj z nim nic ciekawego porozmawiać. Tamten nie przyszedł. No to po prostu... Dobra, muszę sobie to na spokojnie zobaczyć, czy coś się tutaj nie stało. Także zaraz do was wracam, robimy zwykłe cięcie. Ciach. Dobra, sytuacja wygląda tak. Wziąłem jeszcze raz te runy w tym momencie. I strzelił mnie teraz piorun przed chwilą. I nie wiem, czy może teraz to będzie działać, czy nie. Spróbuję jeszcze pogadać teraz przy tym, z tym magiem jeszcze tutaj, jak mając te runy, może on jeszcze coś musi się dowiedzieć, albo co, nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, bo ten piorun mnie właśnie nie strzela prawie w ogóle. Nie mogę tutaj nic tego jakoś wywołać. Być może nie mogę biec po prostu na tym szybkim śledziu, tylko muszę biec normalnie i wtedy to działa, czy coś. Tak to nie rozpoznaję, jakbym biegł. No ale nie ma znaczenia w każdym razie. Nie powinno... Już tobą o tym gadałem. Aha, bo znowu mam runy. Dobra, to nie. To nie jest to.
Chodź tu, bydlaku!
Cholera, jasno. Się ich stworzyło tutaj. Ale silne.
Po tobie, bydlaku!
No, koniec z tobą, bestio!
Dobra, no i co? Ten piorun mnie nie strzela, także wydaje mi się, że to jest jakiś bug z tej strony i trzeba będzie pomyśleć, jak nad tym tutaj zapanować, albo coś przeoczyłem, jakąś istotną informację. Mam bagienne ziele. Też nie mogłem powiedzieć Asrandarowi, że mam bagienne ziele. To też było troszkę dziwne. I zastanawiam się, jak w wiosce tutaj teraz ominąć wszystkich tych ludzi, żeby to wszystko działało. Jak to zrobić, żeby to było dobrze. Nie strzela mnie ten piorun. Nie wiem.
Macie jakieś pomysły? Bo być może tego na odcinku nie zrobimy, to piszcie w komentarzach. Jak temu zaradzić, jak tutaj zadziałać, co tu się mogło zepsuć? Podczas pobierania tych run oczywiście dostajemy tymi piorunami, ale teraz już w biegu nie. Być może to chodzi o ten bieg. Być może coś się psuje innego, nie wiem. Zobaczę sobie tylko, jakby można było tutaj przebiec. Chyba tędy po prostu, nie? Skończył się bieg. Dobra, będę biegł tak przez chwilę. Może mnie trafi po prostu po jakimś czasie. Da się tutaj spokojnie przejść. Tu se ktoś piłuje, ale to mnie nie widzi. No nie wiem. Dziwna sprawa. Użyję jeszcze tego szybkiego śledzia. Dobra, widzimy się przy kamiennym kręgu. Dobra, on sobie z nimi walczy. Nie możemy z nim pogadać oczywiście, bo musi najpierw pozabijać wilki.
Jedna bestia mniej!
No i co? Halo. Wstawaj. No i nic tutaj nie ma. Ja nie mogę mu o tych runach powiedzieć. Ile ich mam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, nawet 13. Może jedna za dużo i dlatego. Błagam. <laughs> Przyniosłem wszystkie 12 run, jak i 3 rośliny bagiennego ziela. Doskonale, połóż runę na ołtarzu i pogadamy dalej. Klawisz Alt. Dobra, tylko nie ma dalej tego... Nie ma dalej tego maga drugiego. Ferodasa. Klawisz Alt, dzięki za podpowiedź. Ciekawe, że to tak zadziała. Ciekawa sprawa właśnie z tym. I pogadamy dalej niby. No to co tam masz dalej? Przyniosłem wszystkie runy. To co teraz z tymi brakującym trzecim magiem? Stoi przede mną. Ty będziesz musiał wziąć na siebie tę rolę, przynajmniej pośrednio. Jeśli bym mógł, to bym to zrobił, ale ja nie mam zielonego pojęcia o magii, ani tym bardziej o czarnej magii. Jak to działa? Jenemir i ja jesteśmy zgodni co do tego, że przez kontakt z tymi runami zgromadziłeś w sobie wystarczająco czarnej mocy. <laughs> Czarnej mocy jest. Aby móc przeprowadzić ten rytuał odwracający, brakuje ci tylko magicznego doświadczenia i umiejętności. Dlatego razem z Ferodasem wytworzyliśmy magiczną iluzję ciebie, gdyż magiczne iluzje nie wymagają żadnych umiejętności. Mogą działać po prostu samym swoim bytem, dlatego twoja iluzja mogłaby przejąć rolę czarnego maga. W takim razie zaczynajmy, jestem gotów. Jest tylko jeden problem, musisz być cały czas w pobliżu, aby ta iluzja się nie załamała. Jeśli jednak będziesz w pobliżu, a twoje magiczne zdolności będą tak słabe jak teraz, to twoja własna iluzja natychmiast cię zaatakuje i przejmie twoje ciało i umysł. Właściwie to czuję się całkiem nieźle we własnej skórze. Zapewne, ale i na ten problem znajdzie się rozwiązanie. Jenemir zgodził się już na pożyczenie ci swojego pierścienia starszego wioski na czas trwania rytuału odwrócenia. Pierścień posłuży ci za swoistą ochronę i zapewni ci nietykalność. No dobrze, ty tu jesteś ekspertem od magii. Jeśli uważasz, że to zadziała, to i niech i tak będzie. Zabierz pierścień od Jenermira i staw się znów o północy przy kamiennym kręgu. I oczywiście załóż ten pierścień, wtedy będziemy mogli rozpocząć rytuał. Okej, to jest bardzo ciekawe.
Tę runę to już kurde zostawię, jej powinno tutaj po prostu nigdy nie być. Czyli musimy się udać do wioski po pierścień i przeprowadzić cały rytuał odwrócenia o północy, więc to może być bardzo ciekawe i na rozwój sytuacji niestety będziemy musieli poczekać do następnego odcinka, ponieważ jak ja tutaj widzę, kończy się czas. Co prawda były jakieś cięcia, ale i tak już jest ponad 20 minut. Więc cóż, widzimy się w następnym odcinku. Odwracamy skutki czarnej magii tego kolesia, którego nie znam imienia. <laughs> I może będzie dobrze, może nie, zobaczymy. Zapraszam. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć. Na razie.